Margaret Tapp, od kiedy rozwiodła się z mężem Donaldem w 1979 roku, wpadła w wir życia towarzyskiego. Była ładna i miała powodzenie u mężczyzn. Pracowała w szpitalu jako pielęgniarka, miała wysokie aspiracje, dlatego też studiowała zaocznie prawo na Uniwersytecie Monash. Czyli w każdej sferze swojego życia miała szerokie kontakty towarzyskie, no i sama była towarzyska, a ludzie w jej otoczeniu naprawdę dobrze się czuli. Czas, w którym rozegrał się dramat, to 1984 rok. W niewielkiej mieścinie Ferntree Gully w stanie Victoria w Australii. Margaret miała córkę, Shaunę, dziewięciolatkę, i syna Justina, czternastolatka. Jak wspomniałam, miała powodzenie, miała też liczne romanse i umawiała się z różnymi mężczyznami, ale z jednym lekarzem łączyło ją chyba coś wyjątkowego, do tego stopnia, że kupił jej dom przy Kelvin Drive 13, w którym mogła sobie spokojnie mieszkać z dziećmi, a i było to też takie ich gniazdko miłosne. Romans niby był tajemnicą Poliszynela, ale żona i tak o nim wiedziała. Margaret nalegała, żeby kochanek opuścił żonę i zamieszkał z nią, ale ten odmówił. Zrozpaczona wtedy pojechała do domu kochanka, rzuciła kamieniem w okno i ponoć rozebrała się do naga, położyła na trawnik. Lekarz kazał przestraszonej żonie i dziecku schować się w sypialni, po czym uspokoił Margaret i odwiózł ją do domu. Jakoś tak przypadkowo ów lekarz zginął w wypadku samochodowym w 1983 roku, rzekomo w tym dniu, właściwie w nocy, po tym jak oznajmił żonie, że zamierza ją zostawić dla Margaret. Konfrontacje między Margaret a żoną lekarza nie ustały i trwały nadal po jego śmierci. Margaret chciała zalegalizować sprawę własności domu, gdyż była przekonana, że doktor sporządził testament, w którym zostawił jej dom, a jego żona zniszczyła ten testament. Ostatecznie otrzymała połowę domu, a drugą musiała wykupić z majątku lekarza. Po śmierci męża żona znalazła w domu seks kasetę, na której nagrali się kochankowie, jej mąż i Margaret. I doszło do jakiejś konfrontacji, może nawet w domu Margaret, bo żona doktora miała klucz do tego domu, ponieważ lekarz miał je na breloczku do kluczy samochodowych. Ale sama żona zaprzeczała jakichkolwiek konfrontacjach z Margaret, dlatego śledczy wątpili w to, że znalazła taśmę dopiero po śmierci męża. Skłonni byli jednak do wersji, że było to przed jego śmiercią.
Na 7 sierpnia Margaret była umówiona ze znajomym stolarzem Jamesem Rollinsem do opery. James zjawił się jakoś przed 18, ale zauważył, że żaluzje w domu były wszędzie zaciągnięte. Nikt nie otwierał drzwi, samochód Margaret stał na podjeździe, a poranna gazeta leżała na schodku. James poszedł na tyły domu. Udało mu się wejść tylnymi drzwiami, bo zamek w drzwiach był zepsuty. Wołał Margaret, a potem poszedł do jej sypialni. Kołdra była zmiętolona, ale widział twarz Margaret. Myślał, że jeszcze śpi. Podszedł, poruszył kołdrą, zawołał ją. Zobaczył, że jej cera była dosyć blada, dlatego pomyślał, że chyba jest chora. Wtedy pociągnął bardziej za kołdrę i zobaczył, że ręce Margaret były skrzyżowane z prawą nad lewą i spoczywały na jej klatce piersiowej. Zakrywały tylko dolną część jej szyi. Nie widział krwi, ale cała szyja wyglądała jak krew, tak powiedział. Myślał, że Margaret nie żyje, że popełniła samobójstwo. Obok niej leżała książka do prawa. Zaraz zadzwonił na policję, ale potem przypomniał sobie przecież o jej córce. Pomyślał, że może nocuje u koleżanki. Wbiegł do jej pokoju i wtedy było jeszcze gorzej, bo widok był makabryczny. Sprawca wyżył się na Shaunie, która została wykorzystana i brutalnie zabita. Obie musiały zostać uduszone jakąś liną, bo na ich szyjach znaleziono jakieś włókna. W piekarniku, który był wciąż ciepły, leżała pizza. Czas morderstwa ustalono na późną noc 6 sierpnia, zaraz kiedy poszły spać, lub na wczesne godziny poranne 7 sierpnia. Na miejsce przyjechała lokalna policja, doświadczony sierżant Wydziału Zabójstw Jack Jacobs i jego młody pomocnik detektyw John Hill, który nie wytrzymał i płakał jak bubr. Nigdzie nie było ani śladów włamania, ani śladów walki. Czyli sprawca najpierw uciszył Margaret, żeby ta być może nie mogła bronić córki, a potem poszedł do sypialni Shauny. Ten nieszczęsny Hill popełnił później samobójstwo, po tym jak został oskarżony o kombinowanie przy dowodach w celu ochrony kolegów, detektywów, którzy zastrzelili uzbrojonego rabusia. Potem Hill został oczyszczony z wszelkich zarzutów, ale jego stan umysłu niestety szwankował. Świadków jako takich nie było. Mieszkająca blisko Margaret Rosalind Bomford właśnie 6 sierpnia, we wtorek o godzinie 23, usłyszała jakiś hałas z domu Margaret. Potem nastała cisza. A później około 24 inna sąsiadka z naprzeciwka usłyszała jakiś głuchy dźwięk i wyjącego psa Margaret, co było dziwne, bo nigdy się tak nie zachowywał. Kiedy wszystko nagle ucichło, nikomu nie przyszło do głowy, żeby jednak zadzwonić na policję.
Ale koło domu Margaret 7 sierpnia był spory ruch, kiedy one już nie żyły i leżały w domu. Gdzieś około południa przyszedł do Margaret domu Tony Blackwell, chłopak jej siostry. A to, że Tony często bywał tam, więc mógł znać rutynowe czynności Margaret, może nawet sam układ domu. No i to, że zamek w drzwiach był zepsuty. Ciekawe, jak w ogóle doszło do tego zepsucia. Może Tony obserwował Shonę. Notabene jakiś czas potem został skazany za gwałt i trafił do więzienia. Tamtego dnia Tony podniósł gazetę z podjazdu, zapukał do drzwi domu Margaret i odszedł zdziwiony, że samochód Margaret tam jest, ale nikogo nie ma w domu. Gazetę widocznie zostawił na schodkach, bo znalazł ją potem umówiony z Margaret stolarz. Potem przyszła koleżanka Shony, córka pani Rosalind, żeby razem iść do szkoły. Kto był podejrzanym? Pierwszy James. To on zgłosił morderstwo, a statystyki mówiły, że to najczęściej sprawca zgłasza swój mord. Były mąż Margaret, Donald, też był w kręgu podejrzanych. No ale ta dwójka, były mąż i chłopak siostry Margaret, szybko zostali oczyszczeni z zarzutów. Ogólnie lista podejrzanych była długa, z racji rozległych kontaktów i znajomości Margaret. I w sumie jej sprawa nie była priorytetowa, jak również ilość artykułów w gazetach zawężona do minimum. Tak jakby poza morderstwem Margaret nic się nie stało. Ona sama była wesołą i intelektualną kobietą, natomiast jej rodzice, bardzo zresztą religijni, nie chcieli po prostu, żeby szczegóły prywatnego i intymnego życia ich córki wyszły na światło dzienne, a to miało duże znaczenie dla znalezienia sprawcy. Jednak społeczeństwo dowiedziało się, że Margaret w trakcie swojej pracy była związana z 6 różnymi lekarzami. Aż trudno wymienić podejrzanych, właściwie to wielbicieli Margaret. Był nim 19-latek, który poznał Margaret na dyskotece pod koniec 1983 roku. Romansowali krótko, a na studiach prawniczych poznała studenta. Przespali się 4 dni przed jej śmiercią i zjedli obiad w dniu, w którym została zamordowana. Był też żonaty instruktor nauki jazdy. Uczył Margaret jazdy ciężarówką. Potem już za darmo, żeby tylko móc się z nią widywać. Wyznał, że owszem, często podjeżdżał po Margaret i odwoził ją, ale nigdy nie był u niej w domu. Tylko nie wiedział o tym, że policja znalazła odciski jego palców w domu ofiar. Przesłuchiwali go, nie uznali za podejrzanego i ostatecznie wykluczyli z grona podejrzanych. Sąsiedzi zwracali uwagę na mieszkającego przy tej samej ulicy nastolatka, który zaczepiał kobiety seksistymi tekstami. Ale Margaret chyba to nie przeszkadzało, bo płaciła mu za koszenie trawnika i czyszczenie jej samochodu. Oczywiście sąsiedzi byli tym zbulwersowani i zaniepokojeni, ale Margaret najwidoczniej nie. Nastolatek nie został w ogóle przesłuchany, jak również jego trzej bracia i ojczym. Zresztą nie przeprowadzono wtedy ponoć żadnych badań kryminalistycznych. W kręgu zainteresowań znalazł się też policjant, były policjant, Ian Cook, który bardzo dobrze znał rodziców Margaret, ba nawet z nimi się przyjaźnił. Był bardzo zainteresowany sprawą morderstwa, a chwilę po tym, jak dowiedział się o zdarzeniu, pojawił się w domu ofiar i tak z buta wszedł na miejsce zbrodni po jakąś książkę, którą miał tam niby zostawić. Policja jednak tak była skupiona na Jimie, stolarzu, że nie przyłożyła się, aby dokładnie zabezpieczyć miejsce zdarzenia. Ian miał bardzo zażyłe stosunki z co najmniej jednym dobrze znanym starszym członkiem Wydziału Zabójstw, ponoć niezaangażowanym w sprawę, więc niby nie można było snuć jakichś podejrzeń. Ale siostra Margaret, Joan Nelson i jej brat Lindsay dowiedzieli się później, za pośrednictwem zaprzyjaźnionego źródła policyjnego, że użyty przez byłego policjanta Iana pretekst, żeby wejść na miejsce zbrodni po jakieś swoje książki, listy lub inne rzeczy, które niby wysłał lub pożyczył Margaret, był najprawdopodobniej pozorem do wkroczenia na miejsce zdarzenia. W każdym razie było to coś dziwnego i niejasnego. Były policjant miał niby tłumaczyć, że po prostu chciał zapobiec jakimkolwiek problemom, marnowaniu czasu podczas śledztwa. Tak czy inaczej było to poza legalną procedurą, ale drobne, jak to określono, naginanie zasad w ramach Old Mates Act, czyli w ramach ustawy starych kumpli, musiało wydawać się nieszkodliwe, ale miało konsekwencje, które później stały się jasne. Odciski palców gościa, a nawet próbki włosów, musiały zostać wykluczone, ponieważ był on w domu po morderstwach i nie wiadomo, jakie dowody ten facet usunął, a może nawet zniszczył. Były policjant odmówił oddania swoich odcisków palców, ale w tamtych czasach ponoć każdy mieszkaniec tamtego rejonu miał takie prawo, więc Ian z tego skorzystał. A kiedy w jego samochodzie znaleziono Paige i kawałek liny, to zrobiło się, trochę gorąco. I w sumie to dopiero siostra Margaret, Joan, wskazała na byłego policjanta, bo ponoć zalecał się do Margaret, a nawet miał użyć siły, żeby się z nią przespać, co nie było przyjemne dla Margaret. Ale najwidoczniej nie było aż tak nieprzyjemne, skoro Margaret odwiedziła go potem z dziećmi w jego domu, spory kawałek od jej miejsca zamieszkania. A pamiątką po tym spotkaniu jest zdjęcie mamy i dzieci.
Było to kilka miesięcy przed morderstwami. To, na co sąsiedzi jeszcze zwrócili uwagę, to parkujący w pobliżu domu Margaret czerwony Ford dostawczy. Chociaż nie należał do miejscowych, a policja nigdy nie ustaliła właściciela. I ogólnie to nie wiadomo, co było lepsze, mniej czy więcej podejrzanych. Bo tu było ich stanowczo za dużo. Nieciekawie wyglądało to dla samej Margaret, chociaż już nie żyła. Jej koleżanka z pracy powiedziała, że Margaret była taką suczą dla mężczyzn, z którymi się spotykała. Traktowała ich z góry i wyśmiewała się z ich niewiedzy seksualnej i dosłownie potrafiła pokroić mężczyzn na kawałki. Dla policji mogło to znaczyć, że sprawca był albo kochankiem odtrąconym, albo aktualnym, czy dlatego, że Margaret była aktywna towarzysko i utrzymywała wiele kontaktów towarzyskich, a rodzina jej była bardzo powściągliwa, unikała rozgłosu, to sprawa po prostu ucichła. Nawet były mąż Margaret, Don, był nieśmiałym mężczyzną, a po rozwodzie ożenił się ponownie. Po tym zdarzeniu musiał niestety chronić swoją nową rodzinę i samego Justina przed tym horrorem, przed plotkami. No i wspomniani sami rodzice Margaret Nelsonowie, wieloletni mieszkańcy Ringwood, byli religijni i pełni szacunku, nieufni wobec wszelkich plotek, rozgłosów odnośnie życia prywatnego ich córki. Alan Nelson był członkiem loży masońskiej, podobnie jak wielu wyższych rangą policjantów tamtej epoki. A w tamtym czasie masoni troszczyli się o siebie nawzajem, zwłaszcza w oddziałach kryminalnych, bo trafiający tam młodzi i ambitni celowo dołączali do loży w nadziei na szybki awans. Alan ufał policji i to chyba przez swoje wpływy szczegóły śledztwa mogły być utajnione lub co najmniej ograniczone, wybiórcze. W 1984 roku testy DNA nie były możliwe. Z domu usunięto wiele odcisków palców należących do członków rodziny lub przyjaciół. I niewykluczone jest, że mogło oczywiście dojść do zniszczenia jakichś śladów, ale był jeden solidny, plama nasienia na koszuli nocnej Shauny. A ponieważ córka Margaret została wykorzystana, przypuszczano, że sprawca mógł być pedo. Oprócz plamy na koszuli Shauny znaleziono dwa różne włosy, długie blond i krótsze siwe, które mogły być farbowane, ale stwierdzono, że mogły pochodzić skądkolwiek i od kogokolwiek. Nie zidentyfikowano nikogo po nich. W sypialni i łazience widoczne były ślady podeszw od butów tenisowych Dunlop Volleys w dużym rozmiarze. Rozmiar buta nie pasował do rozmiaru buta Margaret, Shauny ani nikogo innego, kogo policja wzięła na swój celownik. Uwagę skupiono na plamie nasienia i faktycznie, co prawda dopiero w 2008 roku, ale okazało się, że próbka nasienia była zgodna z DNA więźnia Russella Johna Gesaha, który już w lipcu tego samego, czyli 1984 roku, został oskarżony o te morderstwa. Ojciec Margaret nie ukrywał, że był zadowolony z aresztowania. Mówił, że czekali na to 24 lata i ogólnie chwalił śledczych. Już 2 tygodnie po aresztowaniu zarzuty wycofano, bo okazało się, że niepowiązany ze sprawą morderstw dowód zawierający DNA Gesaha gwałtu, który popełnił, został przebadany w laboratorium policji w Wiktorii tego samego dnia i w tym samym miejscu, co materiał z miejsca zbrodni Margaret i Shauny. I w trakcie tego badania doprowadzono do, jak ładnie i delikatnie określono, omyłkowego przeniesienia DNA Gesaha na ubranie Margaret, czyli doszło do skażenia próbek poprzez ich wymieszanie, a potem jeszcze próbki miały zostać poddane ponownie obróbce i ostatecznie miały ulec zniszczeniu. Aż ciśnie się na usta, że trochę to podejrzane. To znowu uruchomiło oczywiście obawy, czy każdy wykluczony wcześniej podejrzany, czy nawet oczyszczony z zarzutów, mógł faktycznie zostać prawidłowo przebadany, a może przebadany na niewłaściwej próbce, co znowu rzutowało, że w przyszłości mogło wykluczyć przeprowadzenie jakichkolwiek testów DNA powiązanych z tymi od ofiar. Dlatego to teraz tylko ślady podeszw butów stały się wiarygodnym dowodem. Po tej pomyłce, delikatnie mówiąc, doszło do kolejnej, w innej sprawie. W grudniu 2009 roku uwolniono 22-letniego wówczas Faraha Jama po tym, jak kolejna afera DNA z udziałem skażonej próbki doprowadziła do tego, że został on niesłusznie skazany na 16 miesięcy więzienia za gwałt, którego nie popełnił. Wszyscy jakby umniejszali ważności temu, co stało się z dzieckiem. Shauna była brownie, skautką, a w takich środowiskach już wówczas było pełno pedo. Na tej samej ulicy mieszkała Shauna Kettlewell. Była w tym samym wieku co Shauna, nosiła to samo imię, choć z inną pisownią. I chodziła do Brownies jak Shauna, chociaż obie dziewczyny należały do różnych grup. Ona sama zaczęła wierzyć, że to powiązania Brownies mogły być kluczem do rozwiązania zagadki morderstw. 5 lat temu próbowała na własną rękę przeprowadzić śledztwo. Zaczęła bacznie obserwować ludzi związanych z Brownies, do których należała zamordowana, a o których wiadomo było, że interesowali się swoimi podopiecznymi, małymi dziewczynkami, na swój konkretny sposób. Ruch skautowy zaczął chyba coś podejrzewać i nie ufać nikomu z zewnątrz, pomimo iż Shauna nawet jako była członkini nie mogła uzyskać żadnych odpowiedzi.
Pozostało chyba jedynie wejść w szeregi, to znaczy zakraść się tam i sprawdzić podejrzanym rozmiar ich butów. Shauna mówiła, że zaraz po morderstwach krążyły plotki po dzielnicy. Rodzice wymieniali się szczegółami odnośnie samego gwałtu i morderstw, ale ukrywali to wszystko przed dziećmi. Mówiono im, że Shauna po prostu umarła, chociaż one czuły, że coś było nie tak. Wielu z rówieśników Shauny, tych też, którzy ją znali lub chodzili z nią do szkoły, dopadł stres pourazowy. Kilku kolegów z jej klasy wydrapało ją ze zdjęcia klasowego, aby sobie po prostu z tym poradzić. Shauna musiała zasypiać przy zapalonym świetle. To było jedyne wytchnienie dla dziewczynki, która przeżyła traumę, bo przecież przychodziła po koleżankę w drodze do szkoły. A tu nagle w nocy zamordowano dziewięciolatkę z tej samej ulicy. Wydział Zabójstw przyjrzał się na nowo morderstwom w 1999 roku. Pewna kobieta przeczytała artykuł w gazecie w Herald Sun i zdecydowała, że wskaże znajomego mężczyznę, którego uważała za prawdopodobnego zabójcę. Miano też ponownie przyjrzeć się konfliktowi żony i kochanki. Detektywi odzyskali dowody z niewyjaśnionych morderstw. Chcieli wydobyć DNA, ale próbka była złej jakości, żeby w tamtych czasach cokolwiek z niej uzyskać. Zmieniło się to w 2005 roku. Próbka złej jakości, ta z plam nasienia pozostawionych na koszuli nocnej i bieliźnie, okazała się być już lepszej jakości do użycia w badaniach. No to ostatecznie była zbyt słaba, by stać się dowodem, by móc skazać w ogóle kogokolwiek lub przeszukać bazę danych DNA i ewentualnie losowo dopasować zachowaną próbkę. Także pozostało tylko publicznie apelować do kogoś, kto miał jakiekolwiek informacje. Tak na marginesie, to do 2005 roku tylko 3 podejrzanych zostało przebadanych pod kątem DNA. W domu Margaret znaleziono kilka odcisków palców, ale wiemy, że zostały one usunięte. I jak wiemy, w 1984 roku technologia DNA była jeszcze niemal jak science fiction. I te odciski palców były najlepszym narzędziem dla śledczych. Co prawda w domu znaleziono kilka odcisków palców, ale wiemy, że zostały usunięte, cokolwiek to znaczyło. Chociaż twierdzono, że należały do przyjaciół lub krewnych, którzy legalnie tam byli. Nie znaleziono żadnych obcych odcisków, to znaczy takich od zupełnie nieznanych lub nieznajomych osób, co oznaczało, że albo zabójca miał szczęście, albo wiedział, że nie zostawi odcisków na miejscu zdarzenia. W ciągu 26 lat wiele mogło się zdarzyć. Ludzie zmieniali wyglądy, nazwiska, samochody, adresy, ale nie DNA, a nawet stopy. Ale zarówno wówczas, jak i przez lata zastanawiano się, jak to się stało, że i dlaczego były policjant Ian Został skutecznie wyeliminowany ze sprawy już w ciągu pierwszych kilku dni po morderstwach, co miało być ukrywane ponoć przez 20 lat, bo to dopiero w 2005 roku Ian został tak naprawdę wykreślony z podejrzanych w wyniku badań DNA. Brat Margaret, Lindsay, był zaskoczony, że potrzebowali ponad 20 lat, aby go wykluczyć. Było wiadomo, że wówczas tylko odciski palców były wiarygodnym dowodem, a Ian nie wyraził wtedy zgody na ich pobranie. Czy celowo wyczyścił jakieś ślady z domu Margaret i okres 20 lat tak zadziałał na jego korzyść, a wtedy pobrano od niego DNA i był pewny, że jest czysty? Ta policyjna solidarność. Policja interesowała się również kolegą brata Margaret z byłej pracy. Był ponoć agresywnym mężczyzną i posiadał kartotekę policyjną. Miał kiedyś dostarczać meble do domu Margaret, ale tylko tyle o nim było wiadomo. A co z tą ciepłą pizzą w nagrzanym piekarniku? Ktoś ją dostarczył? Można było to sprawdzić? Jeśli tak, to może dostawca nosił te buty? W 2015 roku sprawę otwarto ponownie, a w 2017 wyznaczono nagrodę 1 miliona dolarów za informacje, na podstawie których można było skazać sprawcę. Chcesz zostać milionerem? Pomóż policji znaleźć zabójcę. Kilka osób może dziś zarobić $1 000 000, po prostu identyfikując właścicieli dwóch par sportowych butów, które są kluczowym dowodem w dwóch paskudnych sprawach o morderstwo w Wiktorii. Takie treści podawały media. I dopiero w 2018 roku coś ruszyło z kopyta. Tak to ujmę. Zgłosił się mężczyzna. Twierdził, że zabójcą był jego ojciec, miejscowy facet, znany, bo ojciec i syn mieszkali w pobliżu domu Margaret. Znał Margaret, bo często bywał w szpitalu, gdzie pracowała. Mężczyzna powiedział również, że jego ojciec zawsze nosił takie obuwie. Ponadto w każdy wtorek grał w tenisa na korcie, który znajdował się zaledwie 5 minut jazdy od domu Margaret. Mężczyzna nigdy nie został publicznie zidentyfikowany i nigdy nie było więcej aktualizacji. Później wyszło na jaw, że jego ojciec był pedo w latach 1974-1995 i ponoć atakował dzieci w swoim miejscu pracy, ale wynajął sobie drogiego prawnika i uniknął postawienia mu zarzutów. Natomiast śledczy w pewnym momencie uznali, że sama żona lekarza mogła wynająć swojego przyjaciela pedo, aby zabił Margaret i Shonę w ramach zemsty. Policja odkryła, że żona doktora była bardzo zaprzyjaźniona z tym pedo i mogła go wynająć. Mieszkała z nim w czasie, gdy doszło do morderstw. Wynajmował chyba tam pokój. I to akurat w czasie, kiedy doszło do morderstw. Śledczy ponadto znaleźli pokwitowania na łączną kwotę 52 tysięcy dolarów, które w kilku ratach żona lekarza płaciła pedo.
Mniej więcej właśnie w czasie tragedii. Natomiast była żona Pedo ujawniła policji, że żona lekarza powiedziała jej, że pieniądze to był tylko prezent. Policja znalazła później listy od krewnych zmarłego lekarza, w których pisali, że żona doktora nienawidziła Margaret i była zdolna do jej zamordowania. Podczas śledztwa telefony żony lekarza i Pedo były na podsłuchu, ale śledczy nie znaleźli niczego, co uzasadniałoby jego aresztowanie. Żona lekarza zmarła w 2018 roku, a Pedo nigdy nie został zidentyfikowany. Jednak żona Pedo stanowczo twierdziła, że wierzy, iż to jej mąż popełnił morderstwa. Ta przerażająca zbrodnia pozostaje nierozwiązana. Niestety było tak wielu potencjalnych podejrzanych i nigdy nie zostali właściwie, czyli prawidłowo wykluczeni. Rodzina Margaret stroniła od mediów i sama policja miała niby związane ręce, dlatego wszystko się rozsypało. Zapomniałam o synu Margaret, bo w ogóle trzeba było poszperać, żeby dowiedzieć się chociaż troszkę więcej. Justin, który w chwili morderstw miał 14 lat, na szczęście w noc morderstw został na noc u dziadków. Niestety nigdy do końca nie pogodził się z tym, co oczywiście stało się z jego mamą i siostrą. Chociaż siostra jego mamy, Joan, wspierała go jak tylko mogła. Justin wyrzucał sobie do końca, że gdyby wtedy został w domu, nie doszłoby do tej tragedii. Oczywiście zdiagnozowano u niego zespół stresu i sięgnął po alkohol, aby uśpić ból. Opuścił Australię w 2001 roku i wyjechał do Anglii, ale nie mógł uciec od demonów, które kosztowały go jakąś karierę i małżeństwo w Melbourne. W Anglii grał w krykieta, dobrze gotował i znał się bardzo dobrze na komputerach. Wkrótce poznał Wendy, kobietę, która stała się jego największym wsparciem, ale to nie wystarczyło. Rozstali się. Pomimo tego Wendy i jej dwie córki pozostały przyjaciółkami Justina i próbowały powstrzymać go przed samotnym rozmyślaniem zamkniętego w swoim mieszkaniu. Wendy okresowo go sprawdzała. I to ona znalazła go niestety martwego 3 czerwca 2014 roku, kiedy poszła sprawdzić, co się z nim dzieje. Nikt nie wie, czy celowo popełnił samobójstwo, czy też przypadkowo wypił i odurzył się narkotykami. Był tak mocno rozłożony, że patolog nie był w stanie ustalić, czy popełnił samobójstwo, czy to był przypadek i zapił się na śmierć.